Dzień dobry Państwu. Moje nazwisko doktor Grażyna Pajunen. Jak widzicie, mieszkam na Florydzie, ale już dwudziestego drugiego i dwudziestego trzeciego kwietnia będę w Schaumburgu na polonijnych targach zdrowego stylu życia, na które chciałam Państwa bardzo serdecznie zaprosić. Ja będę miała wykłady na temat sposobów odwrócenia albo opóźnienia systemu starzenia się. Jak zostało udowodnione w szkole medycznej w Harvardzie, starzenie się samo w sobie jest chorobą. I jeżeli zatrzymamy proces starzenia się, wiele chorób ustąpi. Jest to proces, ale jest to możliwe do zrobienia. Ja sama odwróciłam swój wiek biologiczny o piętnaście lat i pomogłam to zrobić również mojemu mężowi, jak i wielu oso-, osu-, osobom, którzy ze mną, e, pracują. Także bardzo serdecznie chciałam Państwa zaprosić na ten festiwal, aby dowiedzieć się, co jest przyczyną starzenia się i w jaki sposób można by to zatrzymać albo odwrócić. Również na tym festiwalu będzie wielu innych wykładowców i również będą również różni wendorzy. I również będą mogli Państwo wygrać wiele wartościowych nagród. Także serdecznie zapraszam. Mam nadzieję, że się zobaczymy w Schaumburgu już za tydzień. Troszkę więcej niż tydzień. Tydzień i dwa dni. Także wszystkiego dobrego i do zobaczenia.